Panie Boże życia i wieczności, staję dziś przed Tobą w ciszy mojego serca. Ty znasz mnie lepiej niż ja sam siebie. Wiesz, jak bardzo tęsknię za kimś, kogo już nie ma pośród nas. Ty wiesz, ile słów pozostało niewypowiedzianych, ile gestów zatrzymało się w pół drogi, ile wspomnień noszę w sobie, jak delikatny płomień, który nie chce zgasnąć. Dziękuję Ci, Panie, za życie mojej bliskiej osoby, za każdy dzień, który był jej dany, za wszystko, czym mnie obdarzyła, obecnością, dobrem, czułością, zrozumieniem. Dziękuję Ci za wspólny czas, za spojrzenia, które mówiły więcej niż słowa, za śmiech, który łączył i za milczenie, które dawało spokój. Choć jej ziemska droga dobiegła końca, wierzę, że nie przestała istnieć. Wierzę, że Ty, który jesteś miłością, przyjąłeś ją do siebie, do światła bez końca. Panie, Ty jesteś tym, który daje początek i kres, a jednak w Tobie nie ma końca, jest tylko przemiana. Pomóż mi zrozumieć tę tajemnicę. Kiedy moje serce krzyczy z bólu, przypomnij mi, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Niech świadomość Twojej obecności uspokaja moje wnętrze. Niech moja tęsknota nie będzie ciężarem, lecz drogą, która prowadzi mnie coraz bliżej Ciebie, tam, gdzie żyją wszyscy, których kocham. Boże, pragnę Ci dziękować, nawet wtedy, gdy boli, za to, że pozwoliłeś mi kochać, za to, że dzięki tej miłości potrafię tęsknić, za to, że w tej tęsknocie uczysz mnie wierności, pokory i nadziei. Nie pozwól, by żal zamknął moje serce. Niech wspomnienie o moim bliskim nie będzie źródłem rozpaczy, ale przypomnieniem o Twojej dobroci i obietnicy życia wiecznego. Panie, w Twoje ręce oddaję jego duszę. Otocz ją światłem, które nie zna cienia. Oczyść z tego, co mogło być słabością, i obdarz pełnią pokoju. Niech odpoczywa w Twojej obecności, w ciszy, w miłości, w radości, która nie przemija. Niech doświadczy bliskości, jakiej tu na ziemi nie mógł w pełni poznać. A mnie, Panie, podtrzymuj w drodze. Gdy noc jest zbyt długa, bądź moim światłem. Gdy wspomnienia wracają z bólem, bądź moim pocieszeniem. Gdy wątpię, czy jeszcze się spotkamy, przypomnij mi, że Twoje słowo jest wierne. Daj mi odwagę żyć dobrze, tak by każdy dzień przybliżał mnie do Ciebie i do tych, którzy już są po drugiej stronie.
Pozwól mi czasem poczuć Jego bliskość. W ciszy poranka, w zapachu deszczu, w geście dobroci, który przychodzi niespodziewanie. Niech te małe znaki staną się językiem miłości silniejszej niż śmierć. Niech uczą mnie ufać, że więzi, które stworzyłeś, nie giną, lecz przemieniają się w coś czystszego, głębszego, wiecznego. Boże, jeśli to Twoja wola, pozwól mojej bliskiej osobie czuwać nade mną, być moim orędownikiem, moim świadkiem, tym, który modli się za mnie w Twojej obecności. Niech jego modlitwa będzie dla mnie pomocą, a Twoje błogosławieństwo siłą, bym potrafił dalej żyć w miłości i pokoju. Panie, naucz mnie przyjmować każdy dzień jako dar. Niech moje życie będzie modlitwą wdzięczności za to, co już było, i nadziei na to, co jeszcze nadejdzie. Niech moja tęsknota nie prowadzi mnie w cień smutku, ale w stronę Twojego światła. Bo Ty jesteś początkiem i końcem wszystkiego. Ty jesteś odpowiedzią na każdy ludzki ból. Ty jesteś miłością, która nigdy nie umiera. W Twoje ręce, Boże, powierzam jego duszę. W Twoje ręce składam moją pamięć, moją tęsknotę i moje pragnienie spotkania. W Twoje ręce oddaję siebie, abyś prowadził mnie ku pełni życia, ku Tobie, który jesteś pokojem. Amen.